Witam, z tej strony Wiktornex, a dzisiaj kolejny materiał na kanale i dzisiaj Multiversus, czyli gra, która zmarła tak, nie pamiętam kiedy, ale mimo wszystko była dość martwa przez jakiś czas, przez to, że to była beta w sumie i ludziom się ta gra znudziła, a ja dalej o niej pamiętałem troszeczkę w sumie, nie jakieś mocno. No i co mam powiedzieć, no i wróciła ta gierka, no i pora chyba gotować co nieco. Dobra, więc nie wiem w sumie, zagram sobie Rickiem, bo to jest jedyna postać, którą w sumie jakoś umiem grać 1 na 1, a spróbuję. W sumie dawno nie grałem, więc... Okej, jakiś koleś, co ma Jasona w tle, <laughs> okej. Bardzo fajnie w ogóle, że go dodali. Wybór bonusów. Czekajcie, tak myślę. Nie wiem, może to? Bez różnicy w sumie, koleś chyba tego nie wybiera, chociaż może i wybiera. O kurde. Koleś chyba trochę w to gra, mam wrażenie. No zobaczymy. Nie liczę od razu na przegraną. Prepare yourself. Jakoś nie umiem mocno w to grać, więc będę trochę lamił, bo w tego typu gry nigdy jakoś dobrze nie grałem. No dobra. Pora zniszczyć typa. Dobra. Uuu, jak zniszczony. Ej, to mi się podobało. Ej, fajne kombosy tu lecą. Podoba mi się Rick. To jest jedna z fajniejszych postaci w sumie. Pięknie, ale koleś jest zniszczony. Wydaje mi się, że Rick jest bardzo fajną postacią. Albo koleś po prostu nie umie grać, co jest bardzo możliwe. Papa. Show me what you got. Czekajcie, pod którym to było, bo chciałem wam pokazać. O, Miszuk. Oj, trochę mnie obija. Dobra, pora się tepnąć i pora go bić. Powiem, że mało mówię, bo troszeczkę... O, właśnie. Bo trochę się skupiam na tym, żeby grać dobrze. Próbować przynajmniej grać dobrze. Czemu ja nagle taki wielki się stałem? Co tu się stało? What? To jakiś błąd, czy co? What the fuck? <laughs> Co mi się stało? What? Chyba się coś naprawiło. Albo to był błąd, albo... Na pewno dobrzy gracze w tą grę lepiej by grali. Ale wydaje mi się, że nie gram najgorzej. W miarę ogarniam Ricka. Powiem wam, że w miarę pamiętam już jego zestaw ruchów, tylko jeszcze tak nie ogarniam sterowania na 100%. Elo. Hehehe. Pięknie. To było piękne. Ale nie, podobało mi się. Rewanż? A on chce rewanż? Jasne, że tak. Przynajmniej sobie potrenuję trochę. Może jedną też na PvE zagramy, bo dodali PvE w ogóle. Nie wiem, czy wcześniej było, ale teraz jest i można grać z botami. Więc jeżeli komuś się nie chce grać z ludźmi, bo powiedzmy słabo gra z ludźmi, co nie? To może grać z botami, co nie? Ale co jest? Ja 30 komba już na sam początek zrobiłem.
Co to robi? A, wybucha. Co? Czy to go zamienia w jakieś losowe gówno? Czy tak właśnie działa? To ja nie pamiętam, bo sorry, ja nie oglądałem tych nowszych odcinków Ricka. Miszuk? Pięknie! Ale Miszuk sobie poradził. Uwielbiam Ricka, to jest jedna z moich bardziej ulubionych postaci przez to, jaki on ma ciekawy arsenał w sensie. Rozumiecie, o co chodzi? Można też unikać tym atakiem takim... O tym, czekajcie, pokażę wam. O tym można też unikać bardzo fajnie. Nie no, dobra, koleś jest bardzo słaby z tego, co widzę. Ale jakoś mnie trafił tam. I cyk, zniszczony. Ale Jason też jest fajny, ale bardzo mi się też podoba LeBron James. LeBron James też jest bardzo śmieszny. Ma bardzo fajne ruchy. Trochę ciężkie do ogarnięcia, ciężko mi się go ogarnia, ale jest śmieszny na pewno. O, ale ładnie mnie wybił. Próbował przynajmniej. To mu muszę oddać, to ładnie mnie tutaj wziął. Uuu, ale to combo mi się udało, mimo że je trochę przypadkowo zrobiłem. Oh yeah, uwielbiam Ricka. Moja ulubiona postać. <laughs> 2-0. Dawaj, jeszcze jedno, <laughs> dawaj, dawaj. Jest! Koleś jeszcze chce rewanżu. Bardzo dobrze. Content. W ogóle ostatnio mam kryzys, tak jakby twórczy w pewien sposób mogę powiedzieć. Trochę nie wiem, co tworzyć w sumie. Bo niby spoko mi się nagrywa, ale obecnie jestem strasznie wymęczony, tym bardziej, że obecnie znowu jest kolejna robota u mnie w domu i to dość spora. Więc no ciężko mi jest ogarnąć, wiecie? Niestety, ale jakoś pójdzie może. Myślę, że nie będzie tragicznie. Nie, jakoś jest totalnie słaby, ale muszę mu to dać, on czasami ma jakieś momenty, ale chyba są bardziej randomowe niżej. No przecież koleś jak stoi i nie próbuje zaatakować, no to co ja mam powiedzieć? Szanuję go, że tak długo przetrwał. Ale mimo wszystko Rick najlepszy, pozdrawiam. Nie, Harley też jest dobra, ale fajny ma atak Harley od dołu, że może przez naokoło siebie zrobić atak. Tego się nie spodziewałem. Tak. Ale widzieliście tą rakietę? Jak to było dobre, że przeszło przez ten... Ja dosłownie klikam trochę losowo, ale mimo wszystko to działa. Znaczy ja wiem, jakie on ma ruchy, ale nie wiem, kiedy niektóre są aktywowane. Próbuję trochę się nauczyć takiego kombosa. W sensie, że wiecie, atakuję go, podskakuję, muszę zawsze podskoczyć i tego K użyć. O, właśnie w ten taki sposób. Wtedy mam... Uuu, tu ładnie, pomyślał. Pięknie, zniszczony. Pięknie, pięknie, to mi się podoba. Zarąbiście. Dobra, nie, już nie ma sensu. Goście, tak cię zniszczyłem i ty jeszcze byś chciał rewanż? Kurde, koleś zniszczony dosłownie. Jeszcze chciałby rewanż. Szanuję za wytrwałość, ale nie, po prostu muszę z kimś innym w końcu zagrać. Bo chyba trochę za duży wpierdol dostał, mam wrażenie. Ale spoko, niech się koleś uczy, bo Multiversus to jest fajna gierka do takiego pogrania sobie, wiecie, raz na jakiś czas. Czemu nie w ogóle go dodali? Nie rozumiem, czemu bananowego strażnika. Jest tyle fajnych postaci, a tu bananowy strażnik spory na przykład. Jakby oczywiście pora na przygoda spoko, ale <laughs> czemu?
Czemu akurat go... Nie, a spróbuję LeBron Jamesem, wiecie? Dobra, gramy. Może ja sobie po prostu nie ustawiłem, ja pewnie też mam dużą ilość tła. Ej, zobaczcie, to tło się rusza, widzicie? Jak myszką ruszam. Taki mikroruch jest. Niesamowite, że takie małe szczegóły są. No, koleś zdecydowanie lepiej gra, ale myślę, że jesteśmy na pewien sposób podobnym poziomie. Ja po prostu... O, zniszczyłem go! Ale go zniszczyłem w tym momencie. To mi się podobało. A to było tak przypadkowe zniszczenie go. Nie, koleś zdecydowanie lepiej gra. No, on zna więcej ruchów, mam wrażenie. Chciałem go tak, wiecie co zrobić. <laughs> Jaki zniszczony! Co jest? Koleś jest ode mnie lepszy, a kolesia niszczę po prostu. Niszczę go po prostu. Ale, ole, teraz dostałem. A jeszcze nie wypadłem. Jak tam? Uniki. Dobrze nauczyłem się, że tu pod tym są uniki. Nie, teraz już mnie... O, jeszcze mnie wywalił. O właśnie, nareszcie. Nareszcie gościowi się udało, gratuluję ci. Nie, ja z nim nie chcę rewanżu, ale koleś jest dobry. Z tego co widzę. O, pięknie. Nareszcie pomyślałem, żeby w dół. Ale ten save jest mocny. Ja już trochę grałem królikiem. Kurde, chciałem go tak wyrzucić jak wcześniej. To by było takie oplucie. On może tym save'em rzucać? O, zniszczony. Dobra, koleś zniszczony, pięknie. Ale dobra, ja nie chcę z nim rewanżu, ale koleś jest bardzo dobry. Mogę mu jakąś pochwałę grać? Nie, nie mogę, ale kurde, koleś był mocny. Jakbym nie ogarnął, że tam można tak łatwo wywalać, to bym w życiu go nie wywalił. Koleś był potężniejszy ode mnie, zdecydowanie. Ale LeBron James jest po prostu OP. Dobra, z kimś tu możemy walczyć w sumie? Tu moglibyśmy walczyć. Dobra, może to spróbujemy. Aha, tu trzeba bananowym strażnikiem. No dobra, spróbuję. O kurde, ale powiem wam, że gierka bardzo fajna. Według mnie taka fajna do pogrania sobie raz na... Ile ja mam? O! Ja mam nie dać się wywalić, czy co? A dobra, to był błąd jakiś, ale strasznie dziwnie to wyglądało. Ale oni... Jezu, bananowy strażnik jest potężny. O, ale go zniszczyłem. O, jaki zbafowany. O jejciu, patrzcie jaka sigma. Ło, ale mogę go wywalić. Jaki on jest mocny. Podoba mi się, dobra. <laughs> Bananowy strażnik koksuwa. Dobra, 1 na 1. Ciekawe z kim. Znaczy ja nie wiem, jakie ma do końca Jason ruchy, bo wiem, że on może workiem kogoś pierdolnąć, ale nie wiem, może kogoś jebnąć w worek, włożyć go w worek i nim nawalać o ziemię, to jest zabawne. <laughs> Ale nie wiem, czy tu gdzieś pokazuje? Jakie on ma... Nie, to jest tylko wariant tego skina, to nie. O, pokaż listę ciosów.
Pablo. <laughs> Spotkaliśmy Pablo. <laughs> A to śmieszne akurat. Pablo. This is Pablo. Pablo. <laughs> Szkoda, że nie mogę gadać do niego Pablo. Mogę pisać do niego? Nie, chyba nie mogę, ale <laughs> ja bym napisał Pablo. Koleś jest Sigmą, nie? Pablo. Po prostu Pablo. Nos przed walką wydmuchać i lecimy. Koleś już coś ładuje, to mi się nie podoba. O, pięknie, krok w cień jest fajny. Oh shit, koleś jest mocny. Koleś jest bardzo mocny. Zdecydowanie. Bo ja po prostu nie wiem, jak Jasonem grać mam wrażenie. Okej, czyli to jest krok w cień, który on chyba też zadaje obrażenia. Ale czemu ja dostaję obrażenia, jak atakuję? Tak mi się przynajmniej wydaje. Kurde, koleś jest mocny. O, i tym można właśnie. Fajny jest ten krok w cień. To mi się podoba. Nim, bo można bardzo ładnie. No co zrobisz? No, gościu, przestań. Denerwujesz mnie. Nie wiedziałem, że ta postać jest taka OP. O ty. Czemu nie mogłem nim skoczyć? What? Ta Marcelina tam była, wy to widzieliście? Nie wiedziałem, że takie coś jest. Koleś jest zdecydowanie mocniejszy. O, to była Sigma. O, nie wiedziałem, że on tak ładuje atak. Gościu, będziesz grał? Denerwują mnie te jego pojedyncze ataki. Bo on umie ich używać. Tak samo jak Rick by ich używał. No jakim cudem tamto łóżkowy atak nie zadziałał? Czemu ta postać ma tyle tych? Pięknie. Pięknie. Nareszcie coś działa. Ale koleś widać, że gra lepiej. Zdecydowanie. Koleś ma pewnie jest 20 godzin więcej. Nie więcej. Myślę, że nie ma aż tak dobrego skilla. No co ty robisz? Koleś mi już 60 ileś zadał. To ma być za jakieś randomowe strzelanie. Koleś jakieś randomowe te rzeczy robi. Przecież to nie jest możliwe, żeby takie kombosy robić, umiejąc grać w tę grę. No dawaj, dawaj. Gówno, co mi tym zrobisz? No, Jezu, jak będziesz tym jeszcze raz atakował. Pięknie. Dobrze, nareszcie. Ale myślę, że jakbym z nim zrobił rewanż, to bym wygrał. Tylko problem jest z tym, że ja tej postaci po prostu nie ogarniałem. Ciężko jest ogarnąć, bo tu mają od cholery tych. Ale można spamić tym przynajmniej. Pyk. I pięknie. Nie. Ajajaj. Zniszczył mnie, ale było blisko. Pięknie, pięknie. Trochę się skupiłem, bo mniej mówiłem.
<laughs> Ja nie widziałem tej przegranej. <laughs> Tak, rewanż, dawaj gościu. Spróbuję przynajmniej go pokonać, bo gościu jest do pokonania. Ten nie jest słaby, ale też nie jest za mocny, bo to widać. On po prostu czasami mam wrażenie, że losowo coś klikał i mu się udawało, bo albo się naoglądał kogoś, <laughs> albo coś. Bardzo fajna mapa. Nareszcie. Okej, koleś już zaczyna... Ojejejciu. Koleś na więcej chyba ruchów. Papa. No i co? No a ci nie wyszło. Teraz trochę będę bardziej ostrożny przed tymi atakami. Próbuję przynajmniej być. Pięknie. Jest. Dobra, pierwsza runda dla mnie. To jest bardzo ważna runda. Kurde, nie udało mi się, a chciałem go tak złapać. O ty, teraz będziesz ten spamił, co? Aj, wiedział. Pięknie, zniszczony. Ajajaj, no teraz to wiedział akurat. Ale ma fajną tą animację. Ale on coś chyba kupował, mam wrażenie, że tego się tak nie da mieć od tak. Kurde, ogień. Ja muszę pamiętać o tym moim znikaniu. On teraz tu będzie stał, bo on wie, że ja będę znikania często używał. What? Nie mogłem nic zrobić. Dobrze. Dobrze, gościu. <laughs> Sam się pokonał tak naprawdę w tym momencie. Sam się pokonał, bo dosłownie mnie... Bo on chciał mnie wywalić w tamtym momencie, ale on w złą stronę zaatakował. O, jaki to był kombos. Ale dobre kombosy tu siadają. Ajajaj. Nie wiem, które mi daje ten atak, ten worek. Koleś mnie jakby nie chciał wywalić, mam wrażenie. Koleś jest, nie wiem, czy ta postać jest taka słaba, bo mam wrażenie, że koleś by mnie zniszczył totalnie. Jakby chciał. No i pięknie. Dobra, w końcu wygraliśmy. No, to na tyle. Bardzo fajny odcinek. Nie chcę rewanżu, sorry. Pokazałem dominację. No cóż, ale koleś bardzo ładnie grał. Pablo. Pablo grał bardzo dobrze. Dobra, więc to na tyle. Multiversus wrócił. Nie wiem, czy będzie więcej odcinków, ale podoba mi się ta gra. Spoko się w nią gra. No i na pewno chcę też więcej streamów ostatnio robić, bo ostatnio nie mam pomysłów na odcinki za bardzo, plus nie mam za bardzo na to czasu, więc streamy są najlepszą opcją, bo na przykład godzinkę mogę sobie z wami postreamować. No więc na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.